I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Div, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Heroes, piąteczka. Tak, zaczniemy od tego, od wieszcza, którego musieliśmy.
Buty lewitacji? Leżące w krypcie pełnej potępionych dusz, których spokój trzeba zakłócić? O, to nie będzie miłe, lecz to najszybsza metoda na spotkanie z Findanem. Obawiam się, że nie mam wielkiego wyboru.
No niestety Izabela. No to jak tutaj nam wieszcz przykazał, musimy znaleźć grobowiec pełnych nieumarłych, być buty lewitacji. To oczywiście nie będzie należało do najprzyjemniejszych rzeczy, poczekam sobie na gryfę. Nie będzie należało. Myślę, że dzięki uzbieraniu odpowiedniej ilości armii to nie będzie wielkim problemem. Nie uważacie? Teraz wróćmy na czas populacji. Nie. Jeszcze nie będzie. A, dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden dzionek, poczekamy. Może też powiedziawszy. Nie, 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 nie to. Chcę to. Nie, nic nie ma. No to teraz będzie. Gryfy. W końcu, po tym jak mi wszystkie poumierały. Do dołu, do dołu. Coś mi się baguje. To jest... O, to se zajdę. Akurat nie stać. Się wykupi, później się gdzieś ulepszy. To jest odwiedzone? Nieodwiedzone. No to jest źle. Bo to musimy takie rzeczy... Przydałaby się jakaś kopalnia siarki. O Jezus Maria. Dobra, spróbujmy. Nie lubię z sukubami walczyć. Nienawidzę wręcz. Dobra, lecisz naprzód. Troszeczkę podleć. Nie dojedziesz. No nie wierzę. Ała. No dobra, dużo to nie zabiera póki co. Dobra. Rzućmy łaskę. Ale nie wiem, czy ja chcę kusznikami strzelać. Nie. Nie chcę kusznikami strzelać. To nie podlecę. Od 1 do 2. To ja, wiecie co? Chyba podziękuję. Patataj, patataj, patataj. Pum. Leży. Dobra, niech mi ściągną kogoś. Byleby nie w kuszników. W chłopów. Ech, szkoda, że gryf tak mało zabierze. 1, 2. No, powiedzmy, że już jest troszeczkę lepiej. Ale nam tu paladyni już jeszcze załatwią sprawę. Dobra. Ech, nienawidzę ich. Prawa moc, przyspieszenie. Miecz gniewu.
O, no, chyba kopalnia siarki. Dołączysz do nas, proszę. Jasne, jasne. Świstak siedzi i zawija w te sreberka. Kusznicy, proszę w nich. O, czwórkę, czyli max. Ja rzucę dla was łaskę. Co by to statystyki to odrobinkę podnieść. Wy nie podejdziecie. O. Bardzo ładne obrażenia, mnie się podobawszy. Rządek mi odwala. Tak, bij, bij mnie, bij. Jasne, jasne. Patrz, bo mnie kiedyś zabijesz. O, gryfy poleciały. Nie! Myślałem, że teraz kusznik. Ała. Ale to było... Ale to ja skopałem i to po całości. Zabij duch. O, szarżą, to nie będzie kontrataku, ale tu już kusznik wykończy. No dobra, dwa gryfy przez mój debilizm straciliśmy. Chodźmy na drzewce. Już widzę, że w zamku już będzie czekać na mnie mała armia. Bardzo ja się z tego powodu cieszę. Nie, to nie będzie problem. O, podlatujemy. Bum, już jednego nie ma. Bum, już drugiego nie ma. A on dopieści resztę. Proste. Mam zbyt silne jednostki. Czy to jest faktoria handlowa? Pędzę i biegnę. Bo tu jest taniej. Sobie z 6 jednostek zakupimy. My potrzebujemy dużo tego kamienia. Niestety. Dobra, może być. To za złoto też by się opłacało, bo już mamy dużo tego złota. Ale starczy ja póki co. Niestety przed populacją nie udało mi się nikogo kupić. No szkoda, szkoda. Ile to mnie będzie kosztować? Starczy na później. Tak na perfekt. O, mana. A mam maksimum many? A w sumie tylko używam tego, no to w sumie racja. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj to. O, jeden obrony tylko. A myślałem, że jeden atakuje lub obrony. Tu mam czar, tu mam miecz potęgi 2 do ataku. Chcę. To sobie zajedziemy. No i troszeczkę potracimy. Tak, polecą. Ale my się o to nie martwimy. Na palcach chodzimy, co?
Okej. To podejdźcie w sumie. A co ja do was będę podchodził? Dobra, może rzućmy jakąś boską siłę może? Ale późno jest. Nie zauważyłem. Dobra, broń się. Który jest najbliżej? Ten. Gałgan. Bum! Pięknie. Niestety nie dojdzie on. Dobra, ściągnijmy tą 19. Niestety podleci. A, jeden gryf mi przetrwał. Niestety, ale to boli. Ale ilość szeregowych, to są szeregowi, czy... Boże, jak oni mieli? Tak nie zauważę. Aż spojrzę. Szeregowi, no. Ilość tych szeregowych robi wrażenie mimo wszystko. Dobra, jeszcze stoczmy z nimi walkę, bo się przyda. Pytanie, czy stajnie wymagają kamienia? Tak, wymagają niestety. Będziemy musieli wrócić do faktorii handlowej. Tam jest czar i to ja chcę. Chodź tu, skarbie. Chodź w me ramiona. Ajajajaj. No jest kłopot taki, że będzie boleć. Szkoda, że nie mam przyspieszenia. Co by tu użyć? 44, a tak zadam 95 obrażeń. No wiecie, 44, 22, nic się nie opłaca. 72. Łaskę rzućmy na każdego i po prostu. Nie będziemy się tu czaczkać. Szczęście! Kurde. Ałała. I w drugą mańkę. No i mi w kuźniku biją. Gałgany jedne. Dobra. Paladyn doleciał. Robi tutaj rzeźnię teraz. Trochę szkoda mi gryfa. Właśnie, bo ja nikogo nie zabiorę, ale pewnie wykończy. No jak tak dalej poleci, to wykończy. Ty... Ajajajajajajaj. Ile dla gryfa zostało życia? Niewiele. Spadam. No, potracę troszeczkę bardzo. Dobra, tą dziewiątkę wykończę. Bo stwarza większe zagrożenie. To oni już tak nie dojdą. O. Czekałem na tego pana. Bum, bum. Ze szczęściem. Subcio.
Ale ja żem potracił. A mamy miecz potęgi oraz zaklęcie błyskawica. Bardzo mnie się to podoba. Jeszcze tutaj możemy przejść, żeby poszperać, ale ja najpierw wrócę może do zamku, wiecie? Gdyż armia mi się przyda. A, jeszcze do faktorii handlowej miałem zamieniać. Co by to zamienić? Kryształów odrobinkę. Tak, z drugie 5. Myślę, że styknie. Mam mnóstwo drewna. To kolejną piątkę mogę wyrzucić. Dobra. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Akurat pewnie zajedziemy na ten. Ja sobie to kupię. A potem paladynów. Tylko najpierw stajnię trzeba kupić. Jedziesz, Izabela, jedziesz. Ale nie dojedziesz. Dobra. Kupmy teraz stajnię. Stajnie zawsze dobra rzecz. O, jakie to drogie. Oj, chyba będę musiał na kryształy coś. A, dostaję w sumie. Tylko leży ulepszenie, no to też kosztuje. Dobra. Teraz ulepszmy to, co możemy. I co najważniejsze, wykupmy to, co możemy. A możemy wszystko. Poczekamy tutaj do populacji, to nie? Mhm. Ach, nie spotkałem żadnego forta na wzgórzu, więc tak średnio mnie to... Mogę coś kupić. Więcej czarów. Bardzo dobrze. Chcę więcej czarów. I tutaj jest wytrzymałość, wrażliwość, wskrzesz umarłych. No tak średnio, żebym powiedział. Bardzo na średnio. Tydzień kukułki. Fajnie. A wiecie co, ich wykupię. A nuż widelec spotkam. Jakiś fort na wzgórzu. Może się znajdzie. Wiem, że gdzieś tutaj był fort na wzgórzu. Ale nie chce mi się tak daleko jechać. O, tu, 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 tu. Chociaż jak przy okazji tych diabłów. Czemu nie? Czemu nie? No teraz za dwie tury. To grzeje, grzeje. Trzeci poziom Gildii Magów. Poproszę. Czyli już mamy maksymalny poziom Gildii Magów. I tutaj mamy prawa moc, dezorientacja, widmowe zastępy. No. O.
Nauczyłam się takich cudownych rzeczy. Czas zniszczyć demony. Niech światło Elrata kieruje moją ręką.
Splendor u Izabeli. To jest w sumie dobre, a mistrz odwołania? Nie, znajomy teren wezmę. O, już maksymalny level osiągnięto. To trzeba kończyć, no już tutaj w takim razie nie mam nic do roboty. Ale poszukam jeszcze, może Anusza widelec coś ciekawego znajdę. Co mi się przyda. Jakieś jednostki, żeby pokonać tych nieumarłych. Zostaw je, i tak już na nic mi to potrzebne. Ale ja z obrony nie zrezygnuję, bo to mi się przyda na później. Wow. Spójrzcie na te piękne oddziały. Wiesz co, po prostu odleć. Nie, wiesz co, nie, nie, nie. A, nie to chciałem. O. I teraz to ja rozumiem taką walkę. Wiem, że masz błyskawicę. Mało zada, bo nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. No. Magii zniszczenia na sensownym poziomie. Poczekaj, ci się nigdzie nie śpieszy. Ale to już tak. Ze szczęściem. Pięknie. To coś cudownego. O, wszyscy zejdą. Jak jeden mąż. To szczęście to mi wygrywa grę. Seriously. Szczęście? Plus 3 do szczęścia. Oj, jak mi szkoda tych wampirów. Bo to, co się właśnie teraz wydarzy, to jest po prostu rzeź niewiniątek. Istna rzeź niewiniątek. Kontratak. A, oni mają tak, że nie mają kontrataku? Nie wiem. I mnie to już na chwilę obecną nie interesuje. Nie bardziej to obchodzi. Bo złoto mam. Chyba że wezmę teraz złoto. By... Tak, to będzie dobry pomysł. Wezmę złoto teorii handlowej, by zabrać... Nie zabrać, tylko zamienić troszeczkę na kryształy i na... Na.
Na kamień i na... Kurde, na kryształy. Bo w sumie, czego ja tam potrzebuję? Wiem, że kryształów, całą masę kryształów. Anioły bym chciał. O, bym mógł nawet kupić drewno, kamień i kryształy. Dobra, zajedźmy jeszcze raz. Rtęci nie potrzebuję już praktycznie. Teraz to już w ogóle. Mogę całą rtęć zamienić na kryształy. Klejnoty mi są potrzebne. Ile drewna? O. Div Investor. Ile drewna? 20. Czyli potrzebuję 12 drewna. Zajedź jeszcze raz. Powolutku marnujemy sobie ruch, ale to nic. 12 drewna. Pyk. I bodajże 15 kryształów. I troszeczkę kamienia będę potrzebował też. A nie to. Tak, 15 kryształów, czyli potrzebuję 6 kryształów do kupienia. I ile kamienia? 3, 5, 8. Jakie obliczenia tutaj są. O Jezu, panie. Znaczy na Elrata. I 20 tam potrzebowałem kamienia, tak? Czyli potrzebuję... Nie, 15, czyli potrzebuję 8. A, wszystko co będę miał już mogę kupić. I teraz już tylko anioły mi zostały do kupienia. Zejdźmy może tutaj. O, tu są kryształy i wszystko. Ojoju. To zajedźmy po armię. Mhm. Zrobimy tak, zejdziemy po armię. Tam wszystko, albo wiecie co, nie czyścimy. Walić to. Pojadę tutaj sobie na diabły. Bo coś czuję, że tam są fajne rzeczy. A ja nie pomyślałem o tym, że jeszcze jest ulepszenie do tego. A ja nie pomyślałem o tym, że zaraz jest populacja. O, tysięcy 8? 2, 4, 6 tysięcy. Miesięcznie. Ulepsz. Dziękuję. O Jezu. Ojojusiu. 12 paladynów. No cześć. Tydzień motyla. Kupimy to, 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 to. O kurde, to. No to to. Troszeczkę mi pieniążków zabrakło.
Nie powiem. Dobra. Zajadę, to tutaj były diaboły, ale mi się nie chce iść na diaboły. Zejdźmy może, pójdźmy na tą kostuchę. Tak, to jest dobry pomysł. O, kostuchy chcą walczyć. O, panie Boziu, a co to się stało? Dobra, ustawmy w taki sposób. Dobra, wystójcie, wystójcie. One na spokojnie sobie podlecą. O Jezu, Izabela taka silna, po jednym może ściągnąć kostuchę. Kostucha jest 6. poziomu. Więc to nie są małe obrażenia. Bum! Tak samo jak to. Podać do? Niestety. Do gryfa doleciał. A, wiem, że już nie mogę nic. O, rtęć. Dzień dobry. Ja, jak najbardziej. Ja rtęcią nie pogardzę. To jakieś lisze stoją mi na drodze. Same nieumarlaki. Aj, chyba nie dojadę. A nie dojadę, patrzcie. No, zaatakować jakoś sensownie już nie mogą. Dziękuję bardzo. To był koniec z nimi. To prawda, expa już i tak nici. Cmentarz. Jakiego wała mi jest cmentarz potrzebny? Co się mogę kupić? Nie, teraz przydałoby się pooszczędzać. Żeby wykupić do końca armię. <laughs> Bo to naprawdę cienko się robi. A teraz troszeczkę pniumy. 1500, 550, 2000. O, ja od razu lepiej. A tu jest do podbijania sobie poziomu experience, 1000 experience'a, ale ja już nie mam za co. Nie mam już po co podnosić. Ile mi brakuje? O panie Boziu, za dużo. Ale już wszystko wykupione. Warba. Troszeczkę zmienię. O, kamerę. O, chcą walczyć. No niestety nie podleci żadna moja jednostka. Dlaczego, czemu tylko 3-5? To tak słabo. 27, 37. Bum. 33. I jednego się jeszcze dziad zregenerował. No ale tyle było na jego regeneracji.
Zejdźmy jeszcze tutaj. Jakieś duchy do kupienia. Buty magicznej obrony. Okej. Weźmiemy to. Polecimy po tamto. W sumie jakby teraz się uprzeć, to i może by się udało zdobyć te anioły. A weźmiemy. Może się uda. Na pewno to. O Jezu. Tego nie potrzebujemy. Siarki nie potrzebujemy. Na styk. Dziękuję, dobranoc. Mamy archanioły i z tym pozytywnym akcentem jeszcze zajadę sobie tutaj, żeby pokazać, co się przed nami rozprzestrzenia. Jakieś tam złoto, rtęć. A co tam jest, dopiero się dowiemy w następnym odcinku. A ja kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o ocenie i komentarzu do filmu. Pamiętajcie również o zobaczeniu na moją stronę facebookową. Tam jest publikacja. Linki do każdego opublikowanego filmu. Więc zawsze będziecie na bieżąco z filmami. Jeśli lubicie stare gry, wejdźcie na stronę stary-egry.net, gdzie są naprawdę bardzo fajne stare gry. Do zobaczenia. Naprawdę bardzo polecam. Macie link w opisie. I mam nadzieję, że tak. <laughs> Mam nadzieję, że wam się filmik podobał i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!